Witajcie w dzisiejszej recenzji. Po unboxingu tego produktu zaczęło wrzeć wśród komentarzy i nie było mało kontrowersji. Man O'War, najnowsze słuchawki gamingowe od uwielbianej przez jednych i znienawidzonych przez drugich firmy Razer. Co to za produkt, jak go się używa i wreszcie czy jest wart szaleńczej kwoty osiemset złotych, a w niektórych przypadkach nawet tysiąca? Ja jestem Kendo i dziś przyglądam się temu headsetowi. Opakowanie i pierwsze wrażenia pozostawiam wam w unboxingu. Jeżeli jesteście go ciekawi i jeszcze go nie widzieliście, proszę kliknijcie w odnośnik. Nie ma co owijać w bawełnę, Razer bardzo słabo wypadają w kwestii słuchawek. Albo są cholernie drogie, a najczęściej okrutnie grają, a przesadzony bas jest ich wizytówką. I tego właśnie oczekiwałem po Man O'War. Z ceną im się udało, ale dźwięk, którego wyczekiwałem, w ogóle się nie pojawił. Zamiast tego usłyszałem ładne pasmo środkowe i wysokie, z wybornie grającym basem. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się tego po Razer. Na ustawieniach standardowych producenta grają one na poziomie Cloud dwójek. No ale ale, Cloud dwójki kosztują połowę mniej, więc po co w ogóle wybierać Man O'War? Tak właśnie sądziłem do momentu, kiedy zobaczyłem panel sterowania w Synapsie. Dosłownie z wrażenia nie mogę wyjść do dnia dzisiejszego. piętnaście minut zabawy suwakami, podkręcania kilku opcji i moje uszy zalała fala ostrego jak brzytwa dźwięku. Był czysty i bogaty. Wokal, który był zawsze słabą stroną tej firmy, teraz brzmiał klarownie i ciepło. Zresztą reszta tonów też była zajebista. Czekałem na przesadzony bas, a tu świetnie brzmiące wybuchy, wystrzały, wstrząsy. Co jest do cholery grane? Jak to jest w ogóle możliwe, żeby Razer zrobił słuchawki, które czystością dźwięku przyćmiły cloudy? W głowie mi się do tej pory nie mieści. Liczę się z tym, że zostanę posądzony o fanboizm i sprzedanie się Razerowi. Ale gdyby nie dźwięk, gdyby ten dźwięk nie był tak czysty, w ogóle bym wam tym głowy nie zawracał i nie zastanawiałbym się nad tym, czy nie przejść może na bezprzewodowy zestaw oddzielonych. Choć sam nie jestem fanem siedem jeden i wolę dźwięk stereo z wielu powodów, to przy aktywacji tej opcji łatwiej było mi określić pozycję przeciwników. W grach Man O'War sprawiły mi bardzo dużo przyjemności. Uwaga! W muzyce też grają całkiem nieźle. Wiem, to pewna abstrakcja, jeżeli chodzi o Razera. Wyrażam wam moje zdanie i moje wrażenia po użytkowaniu tych słuchawek i porównywaniu ich z innymi gamingowymi headsetami na rynku. Dźwięk, który początkowo był nienadzwyczajny, wydobywa się z pięćdziesięciomilimetrowych przetworników, które umieszczone są w naprawdę ogromnej muszli. Z całą pewnością to największe słuchawki gamingowe i chyba w ogóle słuchawki, jakie kiedykolwiek miałem na głowie. Słuchawki są wręcz gigantyczne, a mimo to ważą tylko trzysta siedemdziesiąt pięć gramów, co przy tym rozmiarze jest naprawdę niedużą wagą. Zresztą ta waga podczas użytkowania nie przeszkadza i nie męczą karku, gdy siedzą na głowie. Wewnętrzna średnica padów to sześć centymetrów, a zewnętrzna to dziesięć i pół. Możecie sobie wyobrazić, jak one są duże. Każda z tych olbrzymich muszli posiada własne pokrętła, prawy do regulacji poziomu dźwięku w słuchawkach, lewy do regulacji mikrofonu. Po wciśnięciu rolki lewej wyciszymy mikrofon, a po wciśnięciu prawej same słuchawki. No a właśnie, mikrofon jest schowany do lewej muszli, jest elastyczny i pozostaje w ustawionej pozycji tak, jak sobie to życzymy. Na lewej muszli jest też przycisk do włączania słuchawek i port z magnesem do przechowywania przekaźnika radiowego. Sam przekaźnik radiowy wyciągamy za pomocą wciśnięcia go do środka i wychodzi on elegancko, bez większego problemu. Wpinamy go do specjalnej przejściówki, w której umieszczono wzmacniacz sygnału. Lewa muszla jest nie tylko ważna ze względu na umieszczony w niej mikrofon, ale na przycisk on-off, który bardzo często jest używany, gdy słuchawki wyłączają się, za każdym razem, gdy nie gra dźwięk. Nawet dźwięki, które są bardzo krótko wysyłane, czasami są nieodbierane przez ten model, co w moim mniemaniu jest cholernie irytującą wadą. Zdarzało mi się nawet podczas jednego dnia użytkowania włączać je z dwadzieścia kilka razy, więc jest to dość irytująca wada, w szczególności wtedy, gdy nie oglądamy filmu, nie słuchamy muzyki, a mamy to urządzenie i na przykład chcemy słyszeć dźwięki z komunikatora Facebooka bądź też informację dźwiękową ze Steam. Absolutnie Man O'War nie wychwytują tych częstotliwości i są dalej wyłączone, a niestety, żeby je włączyć, trzeba odczekać około pięć sekund, przytrzymując przycisk, żeby one w ogóle się uruchomiły. Jest to mega niedopracowana wada i powinni to jak najszybciej naprawić. Jeżeli chodzi o żywotność baterii, Razer zarzeka się, że może wytrzymać nawet czternaście godzin ciągłej pracy przy włączonym podświetleniu. Szczerze powiedziawszy, absolutnie nie. Byłem nawet blisko tego czasu, ale z całkowicie wyłączonym podświetleniem. Powiedziałem co nieco informacji na temat mikrofonu i przetworników. Tutaj macie kilka informacji technicznych.
Korzystając z okazji, zrobimy próbkę dźwięku tego mikrofonu. Mikrofon jest jak najbardziej na surowo, bez żadnego odszumiania, bez dodatkowych efektów. Sam dźwięk mikrofonu, jak słyszycie, mikrofon w tym momencie jest ustawiony na mniej więcej dwadzieścia pięć procent mocy. Zwiększymy trochę boost. Teraz jesteśmy mniej więcej na poziomie sześćdziesiąt procent, jest bardzo głośno, przepraszam Was za to. I możemy w każdym momencie wyciszyć mikrofon. Tak jak słyszeliście, jest to po prostu za pomocą jednego kliknięcia bardzo praktyczne i wygodne rozwiązanie do kontroli na słuchawce.
Moi drodzy, sądzę, że nie ma co przedłużać i powiem wam troszkę o moich wrażeniach. Man O'War nie podobają mi się wizualnie, ale to rzecz preferencji. Wiem, że wielu osobom przypadły one do gustu ze względu na wygląd, mojego serca one nie skradły. Są gigantyczne i wszystkie osoby, które lubią smukłe, eleganckie konstrukcje lub subtelnie prezentujące się na głowie słuchawki, nie, moi drodzy, to nie te słuchawki, możecie obrócić się na pięcie i szukać czegoś innego. W kwestii budowy irytuje mnie fakt, że słuchawki za blisko tysiąc złotych, tak, w niektórych przypadkach one tyle kosztują, dostajemy plastikowy pałąk z plastikowymi muszlami, zresztą cała reszta też jest plastikowa. Jest to tak duża wada konstrukcyjna moim zdaniem i boję się, że w słuchawki, które byśmy chcieli zainwestować tak dużo pieniędzy, mogą bardzo szybko ulec zniszczeniu. Razer moim zdaniem nie inwestuje tak wielu pieniędzy w doskonalenie i rozwijanie segmentu audio, By te słuchawki spowodowały, bym klęknął i krzyknął shut up and take my money. Absolutnie nie. Jestem tutaj zawiedziony. Tym bardziej, że podczas rotowania samych muszli słychać trzaskania, które są mega irytujące. Ja rozumiem, że przy tym rozmiarze trzeba było zejść z wagą, ale kurde, no znowu plastik. Za te pieniądze wymagałbym już słuchawek z aluminiowym pałąkiem, z elementami metalowymi, które będą świadczyły o jakości i klasie premium tychże słuchawek, bo przecież do takiej klasy powinniśmy je zaliczać, czyż nie? To, co jednak szczerze mnie urzekło, to czystość dźwięku i to, jak dobrze słyszałem dźwięk przestrzenny na polu bitwy. A żebyście mogli sobie wyobrazić, jak dobrej jakości uzyskiwałem dźwięk, to podczas oglądania filmów na YouTube różnych twórców słyszałem akustykę ich pomieszczeń, w których były nagrania robione. Poza tym ogólna wygoda korzystania z tych słuchawek. Są naprawdę wygodne, z kilkoma defektami, na które można przymknąć oko, ale rzeczywiście pod względem wygody i rozłożenia ciężaru naprawdę to jest niezły produkt. Łatwe ustawienie w Synapse, bezprzewodowość, dzięki której mogłem słuchać muzyki absolutnie w każdym zakątku mojego mieszkania bez żadnego problemu. I wydaje mi się, że to jest chyba kwestia wbudowanych dwóch anten, które są umieszczone w muszlach. Brakowało tutaj buczenia, brzęczenia i innych niepożądanych efektów znanych z bezprzewodowych słuchawek. No i ogólne wrażenia z korzystania naprawdę idą na plus dla Razera. Czy bym je polecił jako najlepsze słuchawki, które do tej pory zrobił Razer? Jako produkt bezprzewodowy, który nie ma żadnych zakłóceń ani też żadnego opóźnienia dźwięku? Jako słuchawki dla graczy, które mają czysty, klarowny dźwięk bez konieczności inwestowania w kartę muzyczną? To tak, raczej bym je polecił. Ale musimy sobie zadać pytanie, czy to są rozwiązania dla mnie niezbędne? Zastanawiam się, jak one by wypadły w porównaniu z Cloudami jeden, z dodatkową kartą muzyczną, która na sto procent poprawiłaby jakość dźwięku. Lub na przykład w konfrontacji z Beyerdynamic dziewięćset dziewięćdziesiąt Pro, które można wyszarpnąć na dobrej okazji za mniej niż sześćset złotych. Nie wiem. Naprawdę nie wiem i zastanawiam się, co wam doradzić. Myślę, że jeżeli szukacie słuchawek bezprzewodowych i to jest taki mus, bez którego nie możecie się obejść i konieczna jest ta bezprzewodowość, to sądzę, że ciekawszego headsetu gamingowego, tak czysto brzmiącego, raczej nie znajdziecie. Mikrofon jest przyzwoity, dobrze grający jak na headset gamingowy i do tego jest nieźle odszumiony. Dźwięk jest czysty i bateria też dość nieźle trzyma jak na zestaw bezprzewodowy. Ale spójrzmy trzeźwym okiem na te słuchawki. Kosztują blisko tysiąc złotych. Uważam, że jest to nad wyraz zawyżona cena. Tym bardziej, że na rynku amerykańskim oscylują one w granicy stu siedemdziesięciu dolarów. Osobiście ja bym poczekał na spadek ceny w okolicy sześćset siedemset złotych i jeszcze bym się zastanowił, czy rzeczywiście potrzebuję tych wszystkich funkcji.
Jeżeli nie, to raczej dyskusji nie ma co do wydania tysiąc złotych na słuchawki. Można przecież zainwestować te pieniądze w dobrej jakości, naprawdę świetne słuchawki z dobrą kartą dźwiękową, przy dźwięku której rzęsy wam się skręcą z wrażenia. I pewnie starczy jeszcze kasy na w miarę dobry mikrofon. Decyzję musicie podjąć sami i odpowiedzieć sobie na pytanie, czego tak naprawdę potrzebujecie. Jeżeli chodzi o same słuchawki, na ocenę, jaką one zasługują jako headset gamingowy, to myślę, że osiem na dziesięć, ale jako headset bezprzewodowy dla gracza, to zasługują na ocenę dziewięć na dziesięć. Czy one są rzeczywiście warte tej ceny? Musicie odpowiedzieć sobie na to sami. Jest to rzeczywiście nowość od Razera i jak każda nowość w ogóle na rynku gamingowym i I T strasznie się wysoko ceni, ale tutaj myślę, że trochę przesadzili. Wnioski wyciągnijcie sami. Dziękuję, że zostaliście do końca tego odcinka i że go zobaczyliście. Zapraszam was na kolejne. Mówił do was Kendo i pamiętajcie, kupujcie z głową, trzymajcie się, cześć.